Dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Iwona Eriksson i dzisiaj pokażemy, jak robi się nupki, czyli takie bąbelki w dzianinie. Czasami we wzorach są takie bąbelki i nie zawsze jest pokazane, czy też wytłumaczone, jak je zrobić. Bąbelki mogą być robione z pięciu oczek albo z siedmiu oczek. I bąbelki z pięciu oczek są tutaj na końcu filmu będą. Pokażę się, pokażę się takie okienko z filmem na końcu. Tam będą właśnie bąbelki z pięciu oczek. A tutaj chciałabym Wam pokazać bąbelki robione z siedmiu oczek, dlatego że oczywiście jeden bąbelek z siedmiu oczek jest większy niż taki robiony z pięciu oczek. Niektóre osoby mówią, że takie robione bąbelki z pięciu oczek im giną, więc dlatego tutaj Wam pokażę robiony z siedmiu oczek. Po prostu robimy taki bąbelek na jednym oczku, wkładamy sobie drut w oczko, łapiąc za przednią nitkę, jeśli robimy kontynentalnie, przerabiamy, oczka nie ściągamy, to co jest na lewym drucie, to oczko, to ono nadal niech będzie na lewym drucie. Potem robimy narzut i tak dosyć luźno robimy, nie robimy bardzo ciasno, dlatego że będziemy musieli w te oczka włożyć jeden drut. Potem znowu wkładamy drut i przeciągamy nitkę, robiąc oczko. Następnie znowu będzie narzut i tu mamy cztery. Potem znowu oczko, będzie pięć i narzut, szósty i siódmy będzie przeciągnięta nitka przez oczko. I teraz jak mamy sobie już te siedem oczek tutaj zrobionych na jednym oczku, to musimy teraz te oczka przełożyć sobie tutaj na lewy drut. Pamiętamy o tym, żeby one były dosyć luźne. Tak. I sobie wkładamy drut tutaj. Pamiętamy, żeby były luźne. One nie, jeśli one nie są za bardzo luźne, to możemy sobie je troszeczkę poluźnić, tak naciągając, ale nie za dużo, żeby to nie było za bardzo rozwleczone.
bo ten bąbelek musi jakoś też wyglądać, on nie może być taki strasznie luźny. Teraz spróbujemy włożyć drut przez wszystkie siedem oczek. Jeśli jest Wam trudno drutem, dlatego że tutaj będziemy załapywać tą nitkę i musimy ją przyciągnąć, to oczywiście zamiast tego prawego drutu, zobaczymy, czy mi się uda przyciągnąć. Nie udało się. Załapałam jakąś inną nitkę, więc jeszcze raz. Teraz przyciągam. Tak. Udało się. Zamiast tego prawego drutu możecie wziąć szydełko. Wtedy będzie łatwiej podhaczyć. No i potem normalnie dalej przerabiamy i mamy sobie ten zrobiony bąbelek, a w kolejnym rzędzie, jak będziemy robić na lewej stronie robótki, ja tutaj będę na lewej stronie, a jeśli robimy w okrążeniach, to po prostu przerobimy rząd na prawej stronie, po prostu przerabiamy to oczko normalnie, tak jak schodzi z drutu, czyli po prostu jeśli mamy, jeśli to miało być, być oczko w prawe, jeśli robimy tutaj na ściegu gładkim, no to wiadomo, że na lewej stronie będzie oczko lewe. Tutaj dojeżdżamy do tego bąbelkowego oczka. Tutaj widzimy, musimy to tak przerobić, żeby ten bąbelek był z przodu roboty, więc ładnie go uwypuklamy jeszcze. Tak, no ale jeśli byśmy przerabiali na prawej stronie roboty w okrążeniach następny rząd, to by był to rząd, to by był to rząd robiony oczkami prawymi. I proszę bardzo, tu jest bąbelek z siedmiu oczek, ten też jest bąbelek z siedmiu oczek, a na końcu filmu jest bąbelek zrobiony z pięciu oczek. I jeszcze jest jeden film, który pokazuje robiony bąbelek z pięciu oczek, ale trochę inną metodą. Może Wam się spodoba. Zapraszam tutaj na koniec. Jeśli Wam się podoba robienie tych bąbelków, to zalajkujcie, polubcie film kciukiem w górę i zasubskrybujcie także na mój kanał. Będzie wkrótce więcej filmów, ale oczywiście warto zobaczyć inne filmy, które już mam na moim kanale. One są bardzo, bardzo pomocne. Dziękuję bardzo.